A co to za fura Bagiego? Tutaj bardzo się cieszę, że tu jestem! Właśnie poznałyśmy Krzysztofa Ibisza, marzenie spełnione. Idziemy nagrywać TikToczki z Krzysztofem Ibiszem. Siema besties! Witamy was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj metamorfoza Lenki!
Yeah. A gdzie? Idziemy, słuchajcie, do tańca z gwiazdami dzisiaj.
Tak, więc zabieramy was ze sobą, także let's go! Jak wiecie, każda z nas ma tutaj jakieś swoje zajawki. Tutaj dziewczyny make-up, tutaj Julcia fryzurki, ja stylówka, nasza laleczka, nasze dzieciątko, Lenka.
Padło na Lenkę, no.
Będzie dzisiaj stylizowana i dopieszczona jak królowa. Pytanie bardzo ważne. Prosimy Q&A. Jak się poznałyście? Jak do tego doszło?
Ja, co my się co prawda wtedy nie poznałyśmy, ale ja i ty chodziłyśmy na ten sam rok do szkoły wizażu i stylizacji. Tylko ty chodziłaś na dzienne, a ja chodziłam na weekendowe.
Ona dopiero teraz?
Tak, w tym samym roku chodziłyśmy, tak. Kiedyś byliśmy u was na grillu.
Tak.
A później my się gdzieś poznałyśmy chyba na jakimś evencie.
Jakiś event pewnie. Kojarzyłyśmy się też po prostu z internetu i później wyszło to naturalnie, kochani, no.
No.
Wyszło to naturalnie przez wspólnych znajomych. Julcia w ogóle, tak jak mówiła w pierwszym odcinku, jest moją sąsiadką.
To jest w ogóle tak, to jest
Tak, więc my się poznałyśmy w sumie w taki sposób, że ja się wprowadziłam do Warszawy rok temu, wprowadziłam się w to miejsce, gdzie mieszka Lila z Żabą. No i co, mój chłopak zaczął się kumać gdzieś tam z Żabą, potem przyszliśmy na double date'a.
Poszliśmy na double date'a, no tak. No ale...
Ja zdejmuję bluzy, sorry.
Nasz bobasek.
Nie, ja się z tobą, Lila, pierwszy raz się widziałyśmy na pop-upie Sagi.
Tak.
Ja z Nati się poznałem.
Na koncercie Żaby.
Mamy taką śmieszną historię. Był koncert Żaby i no byliśmy na backstage'u. Ja sobie poszłam do łazienki.
Tak, a ja poprawiałam usta wtedy, właśnie konturkowe też jest ważne. Leciała jakaś piosenka, to była jakaś, wiecie, albo Megan Thee Stallion, albo Gorilla, albo Cardi B, coś takiego.
Albo jakieś, no, coś takiego. Pozdrawiam Cardi B.
Tak.
I
Jeśli to oglądasz,
Było tak, że ja nie pamiętam właśnie, chyba wydaje mi się, że chyba ja zaczęłam to śpiewać i nagle z toalety słyszę, że ktoś się
Tak, ja dokończyłam tekst i ona, I ja wychodzę z tego kibla i dopiero wtedy zobaczyłyśmy swoje twarze i mówię,
Tak. I od razu było tak, Lenka, kurde, macie konturówkę? No to ja pewnie masz, tutaj użyj sobie mojej. Mówię Lence, bo Lenka zaczęła czesać włosy od góry, a jak wiadomo, włosów się nie czesze od góry, tylko od dołu. I mówię, Lenka od dołu i po prostu wtedy od razu już załapałyśmy.
Po prostu match made in heaven. No co tutaj powiedzieć? Jeszcze warto powiedzieć w ogóle, bardzo istotna kwestia, że na początku było nas 9, więc z dziewiątki została piątka, po prostu true friend. Oczywiście nie obyło się bez jakichś różnych dziwnych akcji, ale to o tym kiedyś porozmawiamy.
Dostałyśmy od Everybody London i Oliwki Nowickiej ich nowy produkt i to są, słuchajcie, blind boxy z błyszczykami. Zbieramy blind boxy z błyszczykami od Everybody London.
3, 4.
Ej, nie mogę tego otworzyć, bo to fuck tutaj.
O, dobra, mam.
Ej, nie mogę.
O nie, dobra,
O nie, no czemu mi się nie otwiera?
Ej, nie mogę otworzyć.
Słabiaki.
Nie!
Nie mogę, zajebiście. Ej, Werko, otwórz mi, ja dalej nie mam swojego.
Za kolor.
Zaczynamy od fryzury. Mamy do wyboru albo spięte włosy, albo rozpuszczone.
Zamykaj oczy i losuj, prawo, lewo.
Prawo.
Dobra, let's go. Dziewczyny, zabieramy się do roboty.
Wow, ale mnie obkręciłaś!
Tutaj ja muszę powiedzieć, że Lenka ma naturalne włosy.
Tak, naturalne, bardzo długie.
Zazdrościmy jej wszystkie.
No bo ja mam taką historię, że w szóstej klasie mojego tatę, który zawsze pilnował czystości w domu, denerwowały moje włosy. I on myślał, że jak się obcina włosy na krótsze, to mniej wypadają. I mi obciął dotąd w szóstej klasie, przez 3 miesiące nie mogłam na siebie patrzeć. I od tamtego momentu...
Już nigdy nie obcięła.
No. W ogóle się czułam jak w Edicie.
Ja nie musisz mieć zamkniętych oczu już.
A, serio?
Ja też mam traumatyczną historię z włosami, jak moja mama zostawiła mnie u swojej koleżanki, żeby się mną opiekowała, no i ona była fryzjerką i ona obcięła mi też włosy na boba, ale jakby jeszcze tego było mało, obcięła mi taką grzywkę. Po prostu taką, wiecie, no.
Bo grzywka to jest propaganda, której nigdy nie można już ulec.
Ja tak samo, grzywka.
No, ja mam teraz przedłużoną grzywkę i mega się z tego cieszę, że w ogóle dało radę coś takiego zrobić. Ja, słuchajcie, jak chodziłam, nie wiem, do podstawówki, bardzo chciałam tą grzywkę, bardzo, bo wtedy wszyscy chodzili z takimi grzywkami.
No, czasy emo w ogóle. No.
Ja też miałam taką grzywkę,
ja tak samo.
Ja też.
Miał się kilo lakieru, że ta grzywka
Of course.
Ja, słuchajcie, pamiętam, jak wydrukowałam zdjęcie na drukarce jakiejś emo dziewczyny i poszłam do fryzjerki i mówię, że chcę taką grzywkę i oczywiście co, nie obcięła mi takiej, tylko mi obcięła taką jakby na prosto, ale na ukos i przyszłam do domu i płakałam, a jeszcze moja mama taka była średnio do tego pomysłu, żebym obcinała wtedy tą grzywkę.
No wiadomo.
No mówi, no widzisz, mówiłam ci, żebyś nie obcięła. Ja mówię, nie,
Ale stara na ukos to jeszcze jest okej. Ja miałam takie półkole. Ja miałam półkole na czole, rozumiecie to?
No. Ja w ogóle też wtedy miałam tak, że taka grzywa po prostu, no taka nie na prosto, tylko na ukos. I tutaj włosy pocieniowane, takie trzy pióra, bo oczywiście wtedy była taka logika, że nie, no jak się pocieniuje, to włosów będzie więcej. Nie, jak macie proste włosy i śliskie, nie będzie ich więcej, jak je pocieniujecie.
Ale ja na przykład mam, no całkiem dużo włosów, cienkie, ale całkiem dużo, ale ja nienawidzę cieniowania.
Ja mam pocieniowane, ja mam pocieniowane.
Takie możesz mieć, są super pocieniowane, ale proste włosy śliskie, no.
Jeżeli chodzi o moją zajawkę do kreatywnej stylizacji włosów, ona się zrodziła w momencie, kiedy uświadomiłam sobie, że dzisiaj bardzo dużo ludzi się jara stylizacjami, jeżeli chodzi, wiecie, o ciuchy, różnymi tam, no po prostu fashion ludzie się teraz bardzo interesują. I miałam takie, że kurde, to jest super i fajnie, że teraz mega to jest na topie, ale co z włosami? Dlaczego jakby nie bierzemy pod uwagę też tych włosów, które są bardzo ważnym elementem naszego wyglądu? Także ustaliłam sobie sama trochę tak naprawdę taką misję, że chciałabym uświadamiać ludzi, że hej, włosy też są bardzo ważnym elementem twojego wyglądu i przykuwać do tego większą uwagę.
Ej, ja już czuję, jak te włosy tak przytulają mi te ramiona.
No.
Dużo objętość mi zrobiła.
Dobra, ale to jeszcze nie koniec. Dodamy taki twist. Lenka się na pewno nie spodziewa.
Widać, kochana.
Dodamy twistik. Myślę, że się Lenka nie spodziewasz, co to może być. Jeszcze taki twistik dodamy, też mój ulubiony. Zobaczymy, czy się jej to spodoba.
Kurde, jakieś tutaj.
Małe.
No, tutaj jest normalnie taka ta...
Dobra, tutaj mamy ready.
Tak.
Uuu.
Tak to wygląda.
Pięknie.
Dobra, otwieram oczy.
Dobra, no.
Trzy.
Nie, nie otwierasz, to dopiero całość zobaczysz, jeszcze z make-upem i tak dalej.
A, tak? No dobra, to na razie tylko my widzimy i tutaj widzowie, bardzo proszę.
Po prostu prześpij się, Lenka, prześpij się.
No chyba tak.
Teraz czas na make-up, a Lenka prawie się nie maluje.
No opowiedz o tym, bo jak my cię poznałyśmy, to malowałaś tylko usta.
Nic nie malowałam. No tak, no.
Ona nie ma, totalnie nie nakłada podkładu, zobaczcie, jaką ona ma piękną cerę.
Ale jak miałam 12 lat i były te promocje w Rossmannie minus 50, to były na pół roku, co pół roku, to ja miałam Rossmanna blisko podstawówki, tam kupowałam jakieś kosmetyki i tak nakładałam i ja patrzę na siebie i mówię, nie no, jak ciastko jedno wielkie chodzące wyglądam. No i tam czasami mnie malowali na sesjach i to było fajne. Co, no ostatnio moje dziewczynki dały mi jakieś tam kosmetyki i mówię, a to sobie spróbuję. No bo to zaczęło się od tego, że mnie wysypało i mówię, zakryję korektorem. Mówię, a może dam pod oczy, może to, tam, to.
No, jest.
No i spodobało mi się.
Ty malujesz cerę i oczy.
Ja maluję cerę i oczy.
Tak, to od tego zaczynamy.
Natalka resztę usta.
Tak, ja konturowanie i usta, bo bardzo lubię malować usta i lip combo, to jest moja ulubiona rzecz.
A i wbijajcie na kanał nadawczy Besties Club.
Uuu, tak, zapraszamy.
Yeah.
Teraz losujemy makijaż. Najpierw zaczynamy od oczu. Losuj, która strona?
Brawo. <laughs>
Dobra, let's go.
Mamy kolejny nowy fanpage. Ej, dzisiaj pierwszy odcinek wyszedł, a to jest który trzeci nasz fanpage. Niesamowite.
Serduszkujemy wszystkie edity, wszystkie wzmianki o nas.
Tak, podajemy dalej.
Kochamy was, kochamy po prostu.
To czy to Natalka, nigdy nie móc mrugać, czy zawsze mówić rymem?
Zawsze mówić rymem, bym była raperką, jak Cardi B.
Lenka, przeżyć jeden dzień jako mem, czy jako emoji?
I jako emoji.
Nie mem? Ja bym chciała być memem.
Schodzący mem?
Ja też mam, no.
A ja w sumie zależy jakim. Nie, no dobra, zmieniam moją odpowiedź, zmieniam moją odpowiedź!
Mieć głos jak Krzysztof Ibisz, czy śmiać się jak słoń?
Ej, no, głos jak Krzysztof Ibisz, totalnie.
Wiadomo!
Kocham Ibisza.
Dzisiaj się widzimy, dzisiaj się poznajemy z Krzysiem.
Tak, Krzyś.
Wysłać selfie bez kontekstu nauczycielowi czy byłemu?
Nauczycielowi, nauczycielowi. Bo pomyślałam, to z moim byłym i... Mieć włosy z makaronu spaghetti czy palce jak parówki?
Włosy jak makaron spaghetti, zajebiste, chciałabym zawsze takie mieć.
Ale...
Wkręcone.
Lenka jeszcze nie wie, ale przeistacza się we mnie i zarażam tutaj blush blindness, a to jeszcze nie koniec, to dopiero początek.
Serio?
Dobra, pierwsza część makijażu skończona. Możesz się popatrzeć, nie będzie nic.
Na was? Ja?
Na nas, popatrz się tutaj.
A. Hej.
Losujemy drugą część makijażu, czyli usta. Losuj, które? Prawo czy lewo?
Lewo.
Dobra, let's go! No ale wiadomo, kochamy Lenkę i tutaj jej krzywdy nie zrobimy, więc będzie wyglądało pięknie.
No, mam nadzieję, że nie pójdę tam i będę ten miała taki makijaż.
Nie, to nie z tą grupką przyjaciółek.
Jokera.
Uuu, ale lala.
Lenka, ty nasza...
Nie. O, taka ciekawa jestem, taka ciekawa jestem, bo tak cały czas jej robią te zdjęcia, mówię, Jezu, jaka no.
Tak,
Nie wiem, czy jesteś gotowa na to.
Podkręcacie, podkręcacie, podkręcacie!
Teraz robimy sobie przerwę, bo została nam jeszcze stylówka, którą robię oczywiście ja, ale tutaj w międzyczasie, patrzcie, co Werka nam przygotowała.
Jezu, ale
Fancy, fancy.
Cały dzień przy garach stała, żeby nam przygotować.
Ona robiła to w ogóle.
Tutaj mamy talerzyk od Wersow i Friza. Bardzo dziękujemy. Bardzo lubię na nim jeść.
Teraz wybieramy stylówkę. Dobra, losuj. Dobra, let's go! Ja wybrałam jej kolor różowy, także mamy spódniczkę, do tego buty. Ej, jestem bardzo ciekawa, jak będzie Lenka wyglądała, bo ta fryzurka, do tego ten make-up z różowymi policzkami będzie super cute. I do tego mamy białą bluzeczkę. Dajemy jej to, niech się ubierze i zobaczymy.
To dla mnie?
Dla ciebie stylówkę, no musisz mieć otwarte oczy, żeby się ubrać, ale proszę, these shoes.
Nie!
Dawaj.
Dawaj. Dawaj, bierz stylówkę i dawaj do łazienki się dobra.
Ready.
Nie. W sensie wiem, no wiem, że stylówka jest zajebista, co nie?
Dobra, Oficjalnie możesz się zobaczyć.
Dobra. Dobra, dobra. Ej, ja tak nie wyglądam!
Wygląda!
Ej, wow!
To jest real life Bratz doll.
Ej, ale makijaż taki, jeszcze ten róż pod tą stylówę. Jula, ale to jest fajne. Pięknie. Fajnie się czuję, tak słodko mega, no właśnie jak laleczka.
No dobra.
Glam Team, po prostu polecamy się.
Tak, powiedzcie, jak się spisałyśmy. Mamy nadzieję, że dobrze.
Chcecie jakieś więcej metamorfoz? Kto wie?
No właśnie.
Dajcie znać, jeżeli wam się podobało, to
Zobaczcie efekt końcowy, no dziewczyny, zapisujcie się.
Wszystkie jesteśmy ready i zabieramy was ze sobą na taniec z gwiazdami.
Jedziemy mi załatwić udział.
Tak, my też jesteśmy bardzo Podekscytowane, bo jeszcze nie widziałyśmy nigdy Tańca z Gwiazdami na żywo. Besties Club dostał zaproszenie na widownię, także lecimy. Komu kibicujemy?
Kurno Bagiemu, no.
Bagiemu!
Tak, ja kciuki za Bagiemu.
Tak. Wspieramy nasz internetowy świat, więc kibicujemy Bagiemu i zobaczymy, jak mu pójdzie, ale to już jest półfinał. To już, tak.
Ostra gra, ostra gra.
Tak, jestem bardzo ciekawa, bardzo, ale bardzo się cieszę, bo Taniec z Gwiazdami ja oglądałam jeszcze z rodzicami, jak byłam mała. Ona niedługo.
Ja. <laughs> Muszę tylko jeszcze trochę poćwiczyć, bo no nie idzie mi to tak, jak myślałam, że będzie mi szło, także trzymajcie za mnie mocno kciuki, bo ja naprawdę chcę tam być.
My już na miejscu zaparkowane i lecimy.
Tak. Musimy tylko znaleźć numerek studia, bo na razie nie wiemy. Jak oglądacie to w telewizji, to totalnie nie wyobrażacie sobie tego, że to są takie blaszaki postawione dookoła.
No tak.
No. A co to za fura Bagiego? Tutaj jakiś liścik do niego. Dla Bagiego. Dobra, zostawimy. Nie ruszamy. Ale może damy mu raczej, żeby zauważył. To z przodu. O.
Dobra, mamy, dziękujemy.
Czekamy.
Jak to wygląda?
I co, podekscytowana?
Jezu, bardzo, bardzo się cieszę, że tu jestem. Jako dziewczynka, no zawsze, co tydzień oglądałam z rodzicami Taniec z Gwiazdami i mega się jarałam, zawsze chciałam tutaj być i jesteśmy w ogóle na stoliku, gdzie najbardziej będzie nas widać, czajcie to?
Właśnie poznałyśmy Krzysztofa Ibisza, marzenie spełnione.
Tak, i na żywo rzeczywiście wygląda jeszcze młodziej niż my.
Tak, wiecznie młody, naprawdę.
Prawda.
Musimy się go zapytać, jak on to robi, bo...
Ale czekaj, ja muszę powiedzieć, no, podszedł do mnie i powiedział: cześć Lila.
Tak, no! Poznał Lilę.
Jesteśmy, czy wy widzicie ten uśmiech?
Jesteśmy zakochane, zakochane. Jesteśmy jeszcze tutaj przed, za 5 minut się zaczyna, więc jesteśmy na maksa podekscytowane. No i co, zobaczymy, kto wygra. Znaczy, kto dzisiaj odpadnie bardziej.
No trzymamy kciuki za Bagiego oczywiście.
Dwie trzymają tą książkę w rękach i są takie wow, ale super. A Chris to po prostu stoi taki
Że wszystko wie.
Dobra, super.
Ja raczej, że nie fajnie, że Chris, że w ogóle coś.
Zajebiście.
O, tak, że jakby macie tak, że widać okładkę i myślę,
A ja taki spoko.
Żeby jaśniej. Aha, właśnie.
Idziemy nagrywać TikToczki z Krzysztofem Ibiszem.
Naszym zadaniem jest tutaj uśmiechać się i ładnie wyglądać.
Tak, mamy takie miejsce, że dobrze nas widać podobno na wizji.
Cały czas.
Tak, cały czas nas widać.
Ja tak
bardzo dobrze widać.
Właśnie ciekawa jestem, jak to wszystko wygląda.
Ja jestem taka, okej, i się myślę w głowie, okej, widzicie mnie, widzicie mnie.
Ale powiem wam, że energia tutaj, w ogóle ludzie, niesamowite.
Tak, Tak.
Niesamowite, no.
Ale ja wam powiem, że wydaje się to mniejsze niż w telewizji, ale
Fajnie.
Totalnie.
wygląda to tak pięknie na żywo.
Tak, bardzo ładnie.
Wow.
Oświetlenie, naprawdę mega wszystko, no
Ładnie wszystko jest zrobione.
I tam jest kryształowa kula w ogóle.
Gdzie jest kryształ? Jest tam, jest tam, jest tam. Boże.
Marzenie, żeby taką zdobyć.
Kryształowa kula.
No, Werka, już możesz sobie wyobrażać, jak będziesz ją trzymać.
No, jaka wszystko przed tobą.
Ciężkie treningi przede mną.
Będzie.
No, to na pewno, bo poziom jest bardzo
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
wysoki.
Ale powiem wam, że jak zobaczyłam to na żywo, jak to wygląda, to po prostu jeszcze bardziej chcę. Jeszcze bardziej chcę tu być.
No, fajnie to wygląda na żywo, to prawda.
No. Pięknie. Mega, mega. Brawo, Bagi! Ja wiedziałam, że Bagi będzie w finale, wiedziałam to. Od razu mówiłam dziewczynom.
Dobra, jesteśmy po... Jakie wrażenia?
Ej,
Super było.
Fajnie.
bardzo było fajnie.
Zarąbiście.
Fajnie. Ze mnie chyba dopiero schodzą te emocje. Ja mega to przeżywałam.
No.
Nie spodziewałam się, że
No.
Tak.
aż tak będzie taka energia po prostu na ten,
Tak, tak, no.
My z Nati w ogóle nie wiedziałyśmy chyba, ja nie wiedziałam na przykład, kto występuje oprócz
na żywo.
Tak, ja też nie.
Bagiego. I my z Nati już znalazłyśmy sobie naszą ulubienicę.
Ja też.
Tak, tak.
Dostała się do finału.
Tak, tak.
No.
Pani Wiktoria po prostu
Nie no, Wiktoria zajebista.
No wow, po prostu wow!
niesamowita.
Pięknie.
Naprawdę mega jej kibicowałyśmy i była w dogrywce i tak się cieszyłyśmy, jak przeszła.
No. No.
No naprawdę tańczy świetnie.
A ja bardzo kibicowałam tej Kasi i troszkę mi szkoda, że nie przyszła, bo ona też bardzo fajnie tańczyła.
Kasia, no.
Tak, tak, szkoda, no.
Ale w ogóle to, jak to się ogląda na żywo, jakby w porównaniu do tego, jak jest w telewizji, to jest
Mhm.
Tak,
zupełnie,
Tak.
totalnie inaczej.
zupełnie inne przeżycie. No na pewno bardzo fajne, więc mega doceniamy, że
No.
Ale cieszę się, bo jest trójka, na którą celowałam tutaj akurat, jeśli
mogłyśmy tam być.
No?
chodzi o ten finał. Tak.
To
Ej, właśnie Bagi,
No.
ja inaczej.
szczerze, my myślałyśmy, no Werka nie, ale my już myślałyśmy tak, że może Bagi jednak dzisiaj odpadnie.
No, bo ja nie wiedziałam
Zaskoczyło nas to, że nie
Wierzyłam w ciebie, Bagi, pamiętaj o tym.
trochę... No, ja nie wiedziałam trochę, jak ten program funkcjonuje. Ja myślałam, że
No.
Ja też nie.
wszystko to jest na podstawie tych wyników, co nie? Ja myślałam, że te głosy widzów nie
No. Bo to teraz była taka
W sensie to taki...
mają aż takiego znaczenia.
nowość jakby w tym, no.
No to co, po prostu na następną edycję jedziemy oglądać Werkę, no.
No oby, oby.
Oby, na następną jeszcze zobaczymy, czy się uda, ale wysyłajcie dobrą energię.
Na następną albo kolejną.
I w ogóle mam coś takiego, że dzisiaj po tych występach jeszcze bardziej mi się chce tam być.
No nie,
Serio, jeszcze bardziej jestem taka
Super to wygląda.
Fajnie!
No.
zmotywowana, że no idę się rozciągać i ćwiczyć.
No ja bym cię już, tak, ja już bym cię tam widziała,
Tak.
Ja teraz sobie
Ja.
jakby wiesz.
oglądałam i tu były już emocje, ale myślę, że jak Werka będzie ją tańczyła, to
Tak. Jezu.
Nie, no to...
ja się tam posikam. Po prostu.
Będziemy tam płakać.
Jeszcze SMS-y wysyłać będziemy!
SMS-y!
Ale jak ja was zobaczę w ogóle, jak tam dostaję was, na was spojrzę, to ja też będę tam chyba ryczała.
No, tak.
Totalnie.
Tak.
Tak.
Także manifestujemy Werkę i to było wszystko, jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy odcinek i widzimy się niedługo.
Pa!
Bye, besties!